Dzień dobry, Jacek Filipowicz, M G S M kropka P L. Mamy dzisiaj dla Was coś egzotycznego. Jest to telefon marki Gionee Elife S pięć kropka pięć. Ta nazwa zazwyczaj u nas pochodzi od przekątnej wyświetlacza. Tutaj jest inaczej. pięć i pół nie oznacza przekątnej wyświetlacza. Choć wyświetlacz jest pięciocalowy, oznacza grubość telefonu, moi drodzy. Ten telefon ma pięć i pół milimetra grubości obudowy. Ja go jeszcze do tej pory nie rozpakowywałem. Mieliśmy troszkę perturbacji w, na cle, dlatego że trzeba było tłumaczyć, że my nie handlujemy tymi telefonami, tylko robimy testy. Tutaj od razu możecie zerknąć sobie na specyfikację na szybko. Ja jeszcze dwa słowa o niej pewnie później powiem, albo w trakcie przeglądania telefonu. Natomiast w tej chwili możemy się chyba zabrać za rozpakowanie. Ja spróbuję nie uszkodzić jakoś bardzo mocno pudełka rozpakowując, dlatego że producent prosił o odesłanie telefonu za czas jakiś. O, miejmy nadzieję, że uda się otworzyć. Wreszcie. O, idzie. Możecie mi wierzyć, nie rozpakowywałem wcześniej, nie mam pojęcia, co tutaj jest w środku. Myśmy przedstawiciela producenta poznali w Barcelonie na M W C i tam otrzymaliśmy obietnicę, że się z nami skontaktują. Rzeczywiście skontaktowali się, zaproponowali test telefonu. Myśmy się zgodzili z dużym zainteresowaniem, dlatego że nie jest to coś, co przeprowadzamy codziennie. Tutaj w pudełku są poszczególne moduły. To dosyć trudne wszystko jest w rozpakowaniu. Chyba się nie spotkałem u nas z czymś takim w telefonach, które już testowaliśmy. Spróbujmy zobaczyć, co jest w środku. W środku jest oczywiście sam telefon. Wyjmę go może z folii. Zwróćcie uwagę, że telefon jest zapakowany w jakiś złoty taki pokrowiec. Tak, jak widzicie, możemy go włożyć. On tutaj się nie trzyma ściśle. O, może nawet troszeczkę wypaść nam. To jest rzeczywiście, słuchajcie, tak cieniutkie, że hej, nie wiem, czy widać tutaj jego, może porównam z moim yy, Hero, to znaczy z moim testowym Hero, który w tej chwili jest w moim posiadaniu. Zobaczcie, co prawda telefony w ogóle się różnią wielkością, niemniej różnica jest spora. Hero ma troszeczkę większy wyświetlacz również.
Niemniej chciałem Wam pokazać mniej więcej, jakie to jest cieniutkie. Można, można spróbować sobie porównać. O, tu mam kalkulator jakiś taki biurowy, zwykły. No, też mniej więcej widać, jakie to jest niezwykle cienkie. Ja jeszcze tak cienkiego telefonu w ręce nie trzymałem w każdym razie. Na wyświetlaczu mamy szybkie informacje o grubości. Właśnie się chwali producent o ośmiordzeniowym procesorze z zegarem jeden i siedem dziesiątych gigaherca. O dwóch aparatach fotograficznych, jednym trzynaście megapikseli, to jest ten tylny, który tutaj się mieści ze wsparciem diody L E D, jak widzicie, i z mikrofonem od razu do nagrań wideo. Drugim aparatem pięć, z matrycą pięć megapikseli, tutaj z przodu jest to oczko, jak widzicie. Frontowa kamera jest szerokokątna, tutaj jest dziewięćdziesiąt pięć stopni i ekran Gorilla Glass trzeciej generacji. Jeżeli tutaj rzeczywiście jest Gorilla Glass trójka, to jest to szkło niezwykle wytrzymałe zarówno na udar, jak i na uszkodzenia mechaniczne, takie porysowania zwykłe. Co poza telefonem jest jeszcze w środku? Poza telefonem, przepraszam, i poza tym właśnie gustownym pokrowcem. Zajrzyjmy, telefon może odłożę. Zajrzyjmy tutaj, powinny być zapewne kabelki. Tutaj mamy jakiś zestaw słuchawkowy. Mam nadzieję, że również głośno mówiący. Wszystko jest w ślicznej bieli. I troszeczkę srebrze, złocie, bo nie wiem, czy widać, ten pokrowiec tutaj jest złoty. Tutaj końcówka jacka jest taka srebrna. Wszystko jest, co prawda plastik, niemniej taki troszkę lepszy plastik. Eee, słuchawki dokanałowe. Zobaczymy, jak będzie przez nie słychać. Na razie jestem ostrożny w oczekiwaniach. Jest ładowareczka z danymi znamionowymi. O, tutaj mamy kabelek do ładowania i do danych. To jest gniazdo oczywiście mikro U S B. Po drugiej jest U S B, którą można podłączyć zarówno do ładowarki, jak i do komputera na przykład. Natomiast tutaj mamy prawdopodobnie dokumentację. O, jakże ślicznie. Tutaj mamy dodatkowy kabelek, przejściówkę. Mamy kluczyk do w-, otwierania szufladek z kartami SIM. Mamy śliczne ściereczki do wycierania i jednocześnie folię na ekran. Wygląda na to, że jest, są to różne folie, jak mi się zdaje, chociaż są w sumie do siebie dosyć podobne. Nie, nie wiem, czy one są i na tył, chyba są i na tył, i na przód, dlatego że jak zerkniemy na telefon, No zobaczycie, że one tutaj mają wycięcie odpowiednie. Mam nadzieję przynajmniej taką. Tak, mają wycięcie tutaj po tej stronie na tył, na kamerę i z przodu również mają wycięcia odpowiednie na, we właściwych miejscach zrobione. No dobrze, bardzo ładny gest producenta. Folie są zawsze bardzo przydatne. I tutaj poza tym jeszcze, poza tym kabelkiem przejściówką, poza foliami są jeszcze papiery. Nie wiem, czego one w tej chwili dotyczą. Tutaj jest lista serwisantów indyjskich czy hinduskich. Tutaj są karty gwarancyjne. Mamy skróconą instrukcję obsługi i mamy coś, coś nie wiem co to jest, Android Series. Coś. Możliwe, że reklamy jakiegoś softu na przykład. Tak wygląda ten telefon. Jak zauważyliście, nie mamy osobno baterii, więc jak łatwo się domyślić, bateria jest po prostu niewyjmowalna i tutaj to jest dosyć oczywiste przy tej grubości, że bateria jest chroniona przed użytkownikiem dla jego własnego bezpieczeństwa. Spójrzmy może na obudowę, zobaczmy, jakie tutaj są elementy. Jest przycisk głośności, powiększania i zmniejszania na stronach. Jest włącznik po lewej stronie telefonu. Na górze mamy gniazdo ładowania micro U S B. Z boku prawego szufladkę z kartą SIM. Na dole gniazdo jack. Troszeczkę zdaje mi się, że to jest niezbyt praktyczne, no ale cóż, zobaczymy podczas użytkowania. Z tyłu mamy główny aparat fotograficzny, który już oglądaliśmy, z diodą i z mikrofonem. Jest tu jeszcze jakaś informacja, kartka znamion, karta znamionowa. Z przodu mamy zestaw czujników dwóch zbliżeniowych światła, również frontowa kamerka. Widzimy tutaj i słuchawkę, i mikrofon tutaj na dole jest prawdopodobnie przy gnieździe jack. I to chyba wszystko na dzisiaj. W tym szybkim przeglądzie przypomnę Gionee Elife pięć pięć, S pięć pięć, przepraszam. Ja jestem, powiem szczerze, niezwykle zaciekawiony tym smartfonem. Ciekaw jestem, co on będzie miał do zaoferowania przede wszystkim podczas użytkowania. Mam nadzieję, że warto było go rzeczywiście sprowadzić i że nie zawiedziemy się nim, że warto go będzie przetestować przede wszystkim. Na razie powiem szczerze, że jestem zadziwiony przede wszystkim estetyką wykonania. To jest wszystko bardzo gładkie, on jest troszeczkę oj, brudny, dziwnie, nie wiem czemu.
Na tym tylnym. To tylne to też jest plastik, to nie jest szkło. No cóż, zobaczymy po włączeniu jeszcze jak to, jak to wygląda. Tam folię będzie trzeba zdjąć oczywiście. Brak karty SIM. Tak. Boję się, że niewiele więcej zrobimy tutaj bez ściągnięcia właśnie folii. Na razie ją zdejmijmy. Zamknijmy może. O, zobaczcie. Ekran robi, słuchajcie, niezłe całkiem wrażenie. Na pierwszy rzut oka wygląda naprawdę fajnie. Jeśli pamiętam dobrze, to tutaj jest ekran Q H D, czyli hmm, sprawdzę, sprawdzam właśnie w tej chwili jeszcze, ale tutaj nie mam informacji. Zajrzę oczywiście, powiem Wam, jak, jak, jaką on ma rozdzielczość. Yy, nie, jest F H D, czyli Full H D. No tak, tutaj jest ekran Full H D w takim razie. Nie wiem, jak patrzyłem, że tego nie zauważyłem. To jest dosyć dużo światła, to mam to, to jedyne, co mam na swoje usprawiedliwienie. A zobaczcie, fajny widget od aparatu fotograficznego. Nie wiem, czy widać. Tutaj jest widget od nagrywania. O, i w tej chwili coś nagrywam. Tutaj mamy torcza. Zobaczcie, jak ładnie świeci. A tutaj mamy fake calla. Nie będę może fake calla w tej chwili wykonywał, tym bardziej, że nie ma karty SIM. Jest bardzo czysty. Elegancki, słuchajcie. Świetnie leży w ręce, jak na tak cienką obudowę. Dobra, ja jestem na tak. Na razie jestem na tak. Potestuję troszeczkę, będę mógł powiedzieć coś więcej. A na razie żegnam się z Wami, trzymając w ręku kawałek dalekowschodniej egzotyki, którą pokazywał Wam Jacek Filipowicz, M G S M kropka P L. Na razie.